Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Jasła, już w najbliższą sobotę czwartego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Muzeum Regionalnym w Jaśle Wielka Uczta, urodziny sto dwadzieścia pięć lat artysty Juru-, Józefa Jarema. Tego dnia organizatorzy wydarzenia przygotowali dla mieszkańców Jasła liczne atrakcje, między innymi najważniejszą rzecz. Tort urodzinowy, prezentację katalogów, spotkania. No i oczywiście dobrą atmosferę. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Jasła na wspomnienie artysty Józefa Jarema, na sto dwudzieste piąte urodziny artysty Józefa R-, Jarema do Muzeum Regionalnego w Jaśle już w najbliższą sobotę czwartego października o godzinie czternastej. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Warto wybrać się.